Witajcie, robimy ranking czekolad z Milki. Tutaj mamy czekoladę Oreo, zwykłą Oreo. Bardzo lubię tą czekoladę, także damy tutaj trójeczkę, bo może będzie coś lepszego, coś może, czego nie jadłam. Orzechowa ósemka, dobra jest, ale będą lepsze. Akurat z Milki są bardzo dobre. Ta ciasteczkowa, teraz aktualnie bardziej bym zjadła tą ciasteczkową. Dobra, to damy dwójeczkę. <laughs> No i to jest ta sama, także damy czwórkę, dobra, niech będzie. Dalej, ciasteczkowa, ale dobra, tu damy jedyneczkę. Tam był jakiś, to karmelowe jakieś, tu będzie siódemka. Dziesiątka, ja nie lubię takich. Truskawkowa jest spoko, damy piąteczkę, bo to jest takie, wiecie, pomiędzy. O, to też jest bardzo dobre, ale imo za słodkie. No, damy taką szósteczkę właśnie. No, taka zwyczajna czekolada, więc tak wygląda mój ranking.